Z największą radością i ducha i serca przekazuję w wasze dłonie i zawierzam waszym sercem, waszemu kultowi tego wspaniałego, niezwykłego bohatera narodowego Meksyku i całego Kościoła Powszechnego, szczególnie w zmaganiu z ideologią marksizmu-leninizmu na ziemi meksykańskiej. I jest on nam dlatego tak drogi, że niestety pomimo już ponad ćwierć wieku od wyzwolenia się z zewnętrznych struktur systemu materializmu ateistycznego na ziemi polskiej, nie jesteśmy w stanie całkowicie wykorzenić tej ideologii. I dlatego wierzę w to mocno, że jego przybycie na naszą ojczystą ziemię, także umęczoną przez dziesięciolecia przez tę ideologię, dopomoże nam, Polakom, katolikom, naszemu państwu, Kościołowi w Polsce i całemu narodowi polskiemu i ludziom dobrej woli, którzy zamieszkują naszą ojczystą ziemię, przezwyciężyć tę antyboską, antyludzką, antynarodową, antykościelną i w ogóle antykosmiczną ideologię. I z największą radością serca dokonuję tego wspaniałego, niezwykłego, świętego aktu zawierzenia wam, kochani, tych świętych relikwii. Niech właśnie służy.
Błogosławiony José, zastanawiamy się, dlaczego przychodzisz do nas, dlaczego przychodzisz dzisiaj. Czy chcesz nas nauczyć większej miłości do Pana Boga? Na pewno tak. Czy chcesz nas nauczyć większej miłości do Matki Najświętszej, która tak szczególnie ukochała naród polski i Twój naród meksykański? Na pewno tak. Czy pragniesz nauczyć nas większej miłości do bliźniego? Na pewno tak. Ale dlaczego przychodzisz dzisiaj? We wspomnienie księdza Michała Sopoćko, orędownika Miłosierdzia Bożego, we wspomnienie patrona świętej siostry Faustyny, w roku, w którym obchodzimy tysiąc pięćdziesiątą rocznicę Chrztu Polski.
Czy nie przysłali Cię do nas święci polscy męczennicy, do których modlimy się od dwóch lat? Za ich przyczyną prosimy za naszym dziennikiem, za nami samymi, za naszymi rodzinami, za naszymi czytelnikami. Czy nie mamy jeszcze bardziej umiłować naszych wrogów tak jak Ty? Czy nie mamy jeszcze bardziej umiłować inne narody za Twoją i właśnie innych świętych męczenników w niebie? Również, a może szczególnie te, od których bardzo wiele wycierpieliśmy przez te tysiąc pięćdziesiąt lat. Tak dzisiaj odbieramy Twoje przyjście i prosimy Cię, abyś przekazał Bogu w Trójcy Świętej jedynemu, Matce Najświętszej i wszystkim świętym w niebie, że tego bardzo pragniemy. Że pragniemy Polski, w której Chrystus będzie w każdym sercu królem. Że pragniemy Polski, w której ustrój będzie według dzisiejszej Ewangelii i dzisiejszego czytania. I prosimy Cię, pomóż nam przygotować się do dziewiętnastego listopada, bo przychodzisz do nas dziewięć miesięcy i cztery dni przed tym dniem, kiedy mamy jako naród uznać królewską władzę Pana Jezusa. Pomóż nam ten nowennę dziewięciu miesięcy przeżyć. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze.